Po co bieg? Po to, żeby promować patriotyzm, promować miłość do ojczyzny, żeby pokazywać młodym ludziom, że warto w taki sposób też demonstrować nasze przywiązanie do ojczyzny, do tego, że mamy wolną Polskę, tak? To też jest bardzo ważne, że w dniu dzisiejszym mają tylko i wyłącznie pobiec w biegu, nie muszą walczyć, nie muszą iść na barykady, nie muszą wydrapywać ciężką ofiarą krwi wolność. I to jest też bardzo istotne, żeby im to cały czas tłumaczyć młodym ludziom, ale też właśnie, tak jak pięknie tutaj speaker mówi, promowanie zdrowego stylu życia. My chcemy pokazać, że to warto na każdym kroku być zdrowym społeczeństwem, warto się ruszać, warto zrzucać te wszystkie kilogramy, które gdzieś tam mamy, bo od tego zależy przyszłość naszego narodu, bo od tego, na ile będziemy zdrowym społeczeństwem, na ile nie będziemy mieli tej nieszczęsnej nadwagi czy innych problemów zdrowotnych. I dlatego uważam, że wśród młodych ludzi promowanie biegania, promowanie chodzenia, promowanie aktywności jest naszym obowiązkiem i stąd ten bieg. Ale ten bieg to też integracja społeczna, pani redaktor, i to jest dla nas też było istotne, tak żeby pokazać, że możemy jako społeczność być razem. Szanowni Państwo, rozpoczęliśmy tym biegiem celebrowanie Święta Niepodległości. Zapraszamy wszystkich Państwa na obchody 11 listopada. Bądźmy wszyscy razem, przejdźmy się pod pomnik Józefa Piłsudskiego, ojca naszej niepodległości. Powiedzmy, jak bardzo kochamy Polskę.